Zmysłowa kobieta rozwija niezdrową i niebezpieczną obsesję na punkcie swojego szczęśliwie zamężnego sąsiada i nie zatrzyma się przed niczym, by go mieć tylko dla siebie. Pewnego poranka małżeństwo Joy i Greg jeździ po swojej nowej okolicy i ona zachwyca się jej przestronnością. Gdy kobieta widzi mężczyznę machającego ręką, gdy przejeżdżają obok, pyta męża o to, a on mówi, że ludzie na południu są przyjaźni. W końcu docierają do swojego nowego domu, a Joy podziwia jego urodę. Następnie chwali męża za świetny wybór domu. Greg mówi, że już ustawił trochę mebli w środku i że powinna wejść, podczas gdy on pójdzie po ich bagaże. Wewnątrz kobieta wędruje przez salon i kuchnię, zanim usiądzie na kanapie. Gdy mąż wchodzi, wyraża, jak bardzo podoba jej się ich nowy dom. Podczas gdy para dzieli pocałunek, dzwoni dzwonek do drzwi, a oni spotykają swoich nowych sąsiadów, Wilma, George'a, Keishę i Brandona, którzy przychodzą z prezentami powitalnymi. Gdy grupa pyta, skąd pochodzą, Joy mówi, że dopiero co przeprowadzili się z La. Następnie Greg zastanawia się, czy sąsiedzi chcieliby wejść, by porozmawiać przez chwilę, ale George grzecznie odmawia, twierdząc, że mogą potrzebować czasu, by rozpakować się i odpocząć. Chwilę później dzwoni dzwonek do drzwi, a mąż spotyka kolejnego sąsiada, Becky, która przeprasza, że zapomniała o prezencie powitalnym. W końcu Joy pojawia się i przedstawia się kobiecie, która mówi, że powinni kiedyś wpaść na obiad. Po wyjściu Becky, żona drwi z Grigę, jak bardzo się uśmiechał, rozmawiając z piękną sąsiadką. Podczas kolacji mężczyzna pyta Joy, czy jest nerwowa przed swoim pierwszym dniem w nowej pracy, a ona przyznaje, że praca w zupełnie innej branży po 10 latach pracy w marketingu sprawia, że czuje się zestresowana. Więc mąż mówi, że to normalne, że czuje się zdenerwowana i dodaje, że zasłużyła na tę wysoką pozycję. Następnego dnia Greg idzie na poranny jogging i spotyka Becky w parku. Pyta go, czy on też biega, więc mężczyzna wyjaśnia, że głównie robi to, aby utrzymać formę, zwłaszcza że musi przejść test sprawnościowy do Akademii Policyjnej. Kiedy pyta kobietę, dlaczego biega, mówi, że jej terapeuta poradził jej to zrobić. Na wypadek, gdyby Greg źle zrozumiał jej komentarz o terapii, Becky wyjaśnia, że nie jest szalona, a on zapewnia ją, że rozumie, że niektórzy ludzie po prostu potrzebują kogoś, z kim mogą porozmawiać. Docenia jego troskliwe słowa i zauważa, że, w przeciwieństwie do niego, nie ma szczęścia do partnera życiowego, z którym mogłaby porozmawiać o swoich problemach. Na zakończenie ich biegu Becky wyzywa Grigę na zabawny wyścig z powrotem do ich ulicy, a on przyjmuje wyzwanie. Później, gdy Joy przygotowuje się do pracy, przez żaluzję widzi, jak jej mąż rozmawia miło z blond sąsiadką przed domem. Potem widzi, jak Becky flirtująco dotyka ramienia mężczyzny, więc odchodzi od okna. Po powrocie Grigę do domu żona żartuje, że na pewno zda test kondycyjny teraz, gdy znalazł sobie partnerkę do biegania. Aby uspokoić Joy, mężczyzna mówi, że sąsiadka była już w parku, kiedy tam dotarł i że ma oczy tylko dla niej. Podczas gdy żona jest w pracy, mężczyzna myje samochód na podjeździe i macha Becky, gdy ta wychodzi z domu.
Po południu Joy wraca z pracy, więc mąż pyta, jak minął jej pierwszy dzień. Kobieta mówi, że była zmęczona, ale cieszy się, że ma zespół pełen ambitnych świeżych absolwentów, którzy chcą się od niej uczyć. Następnie mówi, że w tym tygodniu wybiera się na wyjazd służbowy, ponieważ firma wysyła ją do Atlanty, by rozmawiać z potencjalnymi klientami. Greg mówi, że zaplanował test sprawnościowy na piątek, a jeśli go zda, zaraz po tym podejdzie do testu pisemnego. W piątek mężczyzna idzie do swojego samochodu i widzi sąsiadkę biegnącą obok. Zastanawia się, dlaczego nie poszedł na zwykły jogging tego ranka, więc wyjaśnia, że musi przejść test sprawnościowy, a ona życzy mu powodzenia. W Akademii Policyjnej sierżant Armstrong przeprowadza test sprawnościowy i mówi kadetom, że muszą przebiec 1,5 mili w czasie krótszym niż 15 minut, by przejść do następnej rundy. Greg kończy bieg z zapasem czasu, ale widzi swojego kolegę, Sandersa, który wydaje się nie być w stanie przebiec ostatnich 100 stóp. Zachęca go, by się zmotywował i sprintem dotarł do mety. Dzięki inspirującym słowom Greg Sanders udaje się ukończyć bieg z sekundą na zegarze. Później sierżant Armstrong chwali mężczyznę za to, co zrobił dla swojego kolegi z klasy i mówi, że siły policyjne potrzebują takich mężczyzn jak on. Następnie oficer mówi, że przeprowadzi sprawdzenie w tle, dzwoniąc do jego poprzednich pracodawców i rozmawiając z sąsiadami. W międzyczasie Becky wysyła SMS-a do Joy, pytając, czy chciałaby się spotkać po pracy, ale ta odpowiada, że nie może, bo musi spakować się na wyjazd służbowy. Pewnej nocy, gdy żony nie ma w domu, Greg zaprasza Brandona na oglądanie meczu. Kilka minut później Becky wpada i mówi, że liczyła na rozmowę z Joy, ale mężczyzna mówi, że jego żona nie ma w domu. Następnie mówi kobiecie, że zdał test sprawnościowy, a ona odpowiada, że nigdy w niego nie wątpiła. Kiedy wraca do salonu, Brandon żartuje, że wygląda na to, że blondynka przyszła do domu z powodu Grigę, chociaż twierdziła, że szukała Joy. Zaskoczony mężczyzna mówi, że nie zamierza mieć problemów małżeńskich, rozważając takie myśli. Pyta mężczyznę, jak długo Becky mieszka w tej okolicy, a ten odpowiada, że przeprowadziła się kilka miesięcy przed nimi. Nagle Brandon mówi, że kokietująca kobieta próbowała go uwieść raz lub dwa, ale on odpierał jej zaloty udając, że nic nie zauważa. Dodaje, że jest zdziwiony, że jeszcze nie spróbowała zdobyć Grigę, ponieważ ma reputację podrywania czarnoskórych mężczyzn. Po udanym spotkaniu z klientem, radosna Joy dzwoni do swojego męża, który kosi trawniki. Gdy pyta, czy zachowywał się dobrze, będąc samemu w domu, mężczyzna na moment rozprasza się, widząc Becky machającą do niego. Potem żartuje, że miał wczoraj w domu przyjacielską sąsiadkę, a kiedy żona myśli, że chodzi o blondynkę, Greg wyjaśnia, że to był Brandon. Zauważając poważny ton w głosie Joy, mężczyzna zapewnia ją, że nie ma się o co martwić, jeśli chodzi o jego lojalność wobec niej. Tego wieczoru, gdy czyta książkę na kanapie, dostaje od żony pikantnego SMS-a i odpowiada odpowiednio. Później Greg wychodzi na zewnątrz i widzi Becky palącą skręta na swoim podjeździe. Prześmiewczo mówi, że przyszły policjant może ją aresztować, więc on odpowiada, że tego nie zrobi, jeśli podzieli się z nim tym nielegalnym substancją.
W tym czasie ciekawska Kisze widzi to z okna, a jej mąż dołącza do niej. W końcu Greg pyta Becky, czy umawia się z czarnoskórymi mężczyznami, a jej pytanie go rozbawia. Zastanawia się, skąd wysnuł taki wniosek, a on wyjaśnia, że wydaje się być wygodna w towarzystwie osób takich jak on, w przeciwieństwie do większości białych ludzi, z którymi się spotyka. Następnie kobieta bierze butelkę piwa mężczyzny i pije łyk. W domu naprzeciwko Brandon mówi żonie, że oni pewnie po prostu rozmawiają, ale ona ma wątpliwości. Kiedy Greg pyta o pusty dom na ich ulicy, kobieta mówi, że rodzina, która tam mieszkała, wyprowadziła się kilka tygodni temu. Potem wspomina, że mieli basen i mówi, że powinni go sprawdzić. Pomimo początkowej niechęci, mężczyzna podąża za Becky do basenu, a ona włącza światła. Nagle kobieta rozbiera się do bielizny i wskakuje do wody. Greg odmawia wejścia, więc ona udaje, że tonie, zmuszając go do ratowania jej. Becky śmieje się i zdradza, że nie była w niebezpieczeństwie, ale dziękuje mężczyźnie, całując go w policzek. Zaskoczony, Greg zirytowany popycha ją, wychodzi z basenu i wraca do domu. Podczas następnej sesji terapeutycznej z dr Robinson blondynka kłamie, że jest już rok trzeźwa, mimo że piła alkohol zeszłej nocy. Kiedy terapeuta pyta, co robi w przypadku wyzwalaczy, kobieta mówi, że idzie do bezpiecznej przestrzeni w swojej głowie i myśli pozytywnie. Dr Robinson pyta, czy kogoś spotyka, a pacjentka mówi, że niedawno poznała wspaniałego faceta. Terapeuta zastanawia się, jak się poznali, więc Becky mówi, że mężczyzna uratował ją przed utonięciem w basenie sąsiada i uważa, że to był los. Kiedy lekarz radzi, by powoli podchodziła do sprawy, bo ma tendencję do podążania za impulsem, blondynka stanowczo twierdzi, że tak nie jest. Wkrótce Joy wraca z wyjazdu służbowego, a Becky wita ją z powrotem. Po usłyszeniu o udanych spotkaniach sąsiadka mówi, że powinny wypić kawę, by uczcić to wydarzenie, ale kobieta mówi, że ma silną alergię na kofeinę. Joy dodaje, że chce po prostu odpocząć i przytulić się do męża, więc blondynka mówi, że powinni wpaść na kolację jutro, bo wciąż ma dla nich prezent powitalny. W środku domu Greg przygotowuje romantyczną kolację dla żony i wręcza jej bukiet róż, gdy wchodzi do domu. Zanim zjedzą posiłek, mężczyzna daje Joy diamentową bransoletkę, którą ona docenia. Później para bierze kąpiel w wannie, a kobieta mówi mężowi, że Becky zaprosiła ich na kolację jutro. On wyraża, że nie chce iść, bo wolałby spędzić kolejne dni z żoną, ale Joy mówi, że sąsiadka nie weźmie odmowy. Następnego wieczoru blondynka wita gości, mając na sobie elegancką czerwoną sukienkę. Po szybkim przytuleniu kobieta owija ręce wokół mężczyzny w długim uścisku, co sprawia, że grzecznie odpycha ją. Podczas posiłku Joy komplementuje gotowanie gospodyni i ta mówi, że nauczyła ją tego mama jej chłopaka z liceum. Następnie gość pyta Becky, czym się zajmuje, a blondynka mówi, że po tym jak jej mąż zginął w wypadku podczas wspinaczki, żyje z pieniędzy, które jej zostawił. Joy przeprasza, że poruszyła ten temat, bo nie wiedziała, że jest wdową, a gospodyni zapewnia ją, że nie ma sprawy. Podczas gdy żona stopniowo łagodnieje wobec sąsiadki, Greg siedzi smutny w fotelu, martwiąc się, że incydent w basenie wyjdzie na jaw. Kiedy Joy wychodzi do łazienki, gospodyni pyta mężczyznę, dlaczego przez cały wieczór milczał. On wyjaśnia, że myślał, że będą trzymać dystans po tym, co wydarzyło się w basenie. Becky tłumaczy, że obiecała ugotować im obiad i obiecuje zachować ich spotkanie w tajemnicy.
Zirytowany, Greg wstaje i oświadcza, że nie miał zamiaru wprowadzać sąsiadki w błąd w jakikolwiek sposób i podkreśla, że kocha swoją żonę za bardzo, by ją zdradzić. Jednak blondynka ma wypaczoną wersję wydarzeń i twierdzi, że nie mógł oderwać rąk od niej, gdy byli w basenie. Nagle Joy wraca z łazienki i dziękuje gospodyni za wspaniały posiłek. Po wyjściu pary Becky wyobraża sobie, jak uprawia seks z Gregiem w basenie. Później tej nocy mąż i żona kochają się w sypialni. Następnego dnia mężczyzna znajduje blondynkę gotującą śniadanie w ich kuchni, więc stanowczo nakazuje jej wyjść. Kiedy znowu wspomina o incydencie w basenie, Greg wyjaśnia, że to był błąd i przeprasza, że doszło do tego. Następnie spokojnie prosi sąsiadkę, by trzymała się z daleka od niego i jego żony, ale ona odpowiada, że nie może tego zrobić, ponieważ z Joy stały się dobrymi przyjaciółkami. Wściekły, Greg chwyta Becky za ramię i domaga się, by trzymała się z dala od niego. Blondynka uwalnia rękę i w furii wychodzi z domu. Podczas następnej sesji dr Robinson zauważa, jak zachowanie pacjentki różni się drastycznie od tego, jak optymistyczna była podczas ostatniego spotkania. Terapeutka uważa, że muszą poradzić sobie z jej traumą związaną z porzuceniem przez rodziców w dzieciństwie. Jednak blondynka otwiera się na temat problemów w związku, zaskakując doktor, gdy ujawnia, że nowy mężczyzna w jej życiu ma żonę. Twierdzi, że to nie jest romans, bo oboje się kochają, a ona po prostu musi pozbyć się jego żony. Zaniepokojona, doktor Robinson upewnia się, czy pacjentka ma na myśli to, że liczy na rozwód, a Becky pół serio się zgadza. Wyczuwając podejrzliwość terapeutki, blondynka usprawiedliwia się, wychodząc do łazienki. Chwilę później obłąkana kobieta wyskakuje zza pleców doktora i dusi ją szalikiem, kończąc jej życie. Po tym odrażającym czynie, Becky wiąże szalik na swojej głowie i zabiera notes terapeuty. Tego popołudnia sierżant Armstrong odwiedza blondynkę w jej domu, by przeprowadzić wywiad w ramach sprawdzania tła Grigge. Gdy kobieta widzi aspirującego policjanta na swoim podjeździe, pyta, czy mogą przenieść rozmowę do środka. W salonie Becky wspomina, jak miała ostatnio gości, parę, ale zamiast opowiadać o tym, co się stało, wymyśla historię. Twierdzi, że Greg próbował ją uwieść, kiedy jego żona była w łazience i powiedział jej, że nie chce, by ich związek się zakończył. Sierżant Armstrong pyta, czy mają romans, a kobieta przyznaje, że raz się kochali, po tym jak za dużo wypili. Becky dodaje, że Greg chwycił ją za ramię i nie puścił, dopóki nie obiecała, że się z nim spotka. Potem pyta, czy jej zeznania wpłyną na przyszłość aspirującego policjanta, a sierżant Armstrong mówi, że Departament Policji ma standardy, które muszą być przestrzegane. Później Greg macha na przejeżdżający samochód policjanta, a starszy mężczyzna zwraca uwagę, że jego romans z sąsiadką jako żonaty mężczyzna nie pokazuje odpowiedniej oceny, jakiej policja szuka w kandydacie. Mężczyzna próbuje wyjaśnić swoją wersję wydarzeń, ale sierżant Armstrong ostrzega go, że jeśli kiedykolwiek ponownie dotknie Becky, sam go aresztuje. Następnego dnia blondynka rozmawia z Wilma, która z pogardą sugeruje, że słyszała plotki krążące po okolicy. Starsza kobieta mówi, że Greg i Joy to dobrzy ludzie i wyraża, że nie podoba jej się całe to zamieszanie, które zaczęło się od przybycia Becky.
Wówczas blondynka mówi Wilmie, by zajęła się swoimi sprawami, jeśli nie chce, by coś złego wydarzyło się jej i George'owi. Później Greg stawia Becky czoła za to, co powiedziała sierżantowi Armstrongowi. Początkowo udaje, że nic nie wie, ale kiedy mężczyzna mówi, że igra z jego życiem, zdumiona sąsiadka zapewnia go, że nie będzie musiał pracować, gdy będą razem, ponieważ ma dużo pieniędzy. Wściekły aspirujący policjant nazywa ją szaloną za to, że zakłada, iż kiedykolwiek zostawi żonę dla niej. Nagle pojawia się Joy, więc para udaje, że prowadzi normalną rozmowę. Zanim mężczyzna odchodzi, mówi Becky, by zostawiła go w spokoju, bo nigdy nie będą razem. Tego wieczoru blondynka wkrada się do domu pary i rozsypuje zawartość kapsułki z kofeiną do butelki wody Joy. W międzyczasie Kisze widzi podejrzaną kobietę uciekającą z ich podwórka, ale blondynka zauważa ją, podglądając przez zasłony. Następnego dnia Joy dostaje reakcji alergicznej po wypiciu z butelki. Później, w szpitalu, lekarz informuje Grigę, że badania laboratoryjne potwierdziły wysoką zawartość kofeiny w organizmie jego żony. Zdezorientowany mężczyzna mówi, że Joy bardzo poważnie traktuje swoją alergię i nigdy nie pomyliłaby się w spożyciu tej substancji. Tego wieczoru Becky wkrada się do domu Keyeshi i Brandona i manipuluje przy pokrętłach ich kuchenki gazowej. Kolejnego dnia władze przyjeżdżają do domu sąsiadów, a Greg pyta Wilma i George'a, co się stało. Relacjonują, że para zginęła poprzedniej nocy od zatrucia tlenkiem węgla. Po usłyszeniu tej smutnej wiadomości, mężczyzna zauważa blondynkę cofającą się w cień. Tego samego wieczoru Greg odbiera telefon od Becky, która mówi, że wierzy, że są w sobie zakochani. Kiedy odpowiada, że ma złamany numer, obłąkana kobieta grozi, że skrzywdzi jego żonę, jeśli nie zostawi jej. Podczas gdy para śpi, niezrównoważona sąsiadka włamała się do ich domu i stoi przy łóżku. Następnego dnia mąż sugeruje, by żona wzięła dzień wolny z pracy, aby mogli się zrelaksować i zwiedzać miasto. Później Becky widzi, jak para wyjeżdża, więc wkrada się do domu i bierze kąpiel w ich wannie. Po wysuszeniu się, kobieta zakłada koszulę Grigę i kładzie się na łóżku. Tego wieczoru para wraca do domu, by znaleźć swój salon całkowicie zdemolowany, więc Greg dzwoni na policję. Po tym jak policjanci odjeżdżają, mężczyzna mówi żonie, że to Becky jest odpowiedzialna za zniszczenia, a kiedy ona pyta, dlaczego, w końcu wyjawia, co się wydarzyło, gdy była na wyjeździe służbowym. Przyznaje, że wypili drinka, a kobieta próbowała go pocałować. Jednak Joy trudno uwierzyć, że nic więcej się nie wydarzyło i gani go za to, że powiedział jej o tym dopiero teraz, gdy blondynka zdemolowała dom. Wściekła, Joy biegnie do domu sąsiadki, by ją skonfrontować. Ku ich zaskoczeniu, drzwi są otwarte, ale światła nie działają. Na górze, przerażona para znajduje bezwładne ciała Wilmy i George'a. Wówczas Becky wychodzi z sypialni i nokautuje Grigę kijem baseballowym. Gdy Joy pyta obłąkaną blondynkę, dlaczego zabiła ich sąsiadów, ta mówi, że wtrącali się w jej sprawy, a Joy dedukuje, że to ona jest odpowiedzialna za śmierć Keyeshi i Brandona. Wkrótce wybucha szarpanina, a Joy siada na morderczyni i kilka razy ją uderza. Jednak Becky zrzuca ją z siebie, ale kiedy ta próbuje ją uderzyć kijem, Joy kopie ją w brzuch. Wtedy kobieta wyzywa blondynkę na pojedynek i jej potężne uderzenie sprawia, że morderczyni spada na szklany stół. Kiedy próbuje udusić Becky, ta uderza ją w głowę wazonem.
Tuż przed tym, jak blondynka ma zadać ostatni cios, Joy chwyta szklany odłamek i tnie jej nogę. Kiedy morderczyni opuszcza gardę, zdeterminowana kobieta zadaje jej cios w szyję, kończąc jej życie. Chwilę później Greg w końcu odzyskuje przytomność, czołga się do swojej żony i upewnia się, że jest w porządku.